Witam w kolejnej części Zagrajmy w Diablo dwa. Jest czarny piątek. Wiecie, dlaczego jest czarny piątek? Dlatego, że po pierwsze, ja mam wolne i jak zwykle z tego powodu nie ma pogody. Miała być pogoda, miała być piękna pogoda, miało świecić słoneczko, a patrzę za okno, jest pochmurno, brzydko i do tego jeszcze leje deszcz. Po drugie, nadwyrężyłem sobie kręgosłup i przez trzy ostatnie dni w ogóle prawie z łóżka nie mogłem wstawać. Eee, po kolejne, od paru dni nie mam internetu. Coś tam Netia tłumaczy, że niby coś robią, jakiś nowy węzeł sieciowy, a to po to, żeby nam wszystko lepiej działało i w ogóle ble, ble, ble. Tak robią, że już od paru dni nie mam w ogóle internetu i mam ogromny problem, żeby wrzucać odcinki czasami, od czasu do czasu, jak mam po drodze, to jadę sobie do mojego taty, korzystam z jego gościnności i tam wrzucę jakiś odcineczek, no ale jako, że ja mam do mojego tatusia kochanego prawie trzydzieści kilometrów, więc no nie zawsze tam, nie codziennie tam jestem i stąd te opóźnienia w odcinkach. Eee, w ogóle to bardzo, ale to bardzo dawno nie nagrywałem. Dzisiaj jest piątek. Piątek, piątek to jest... Dzisiaj generalnie jest ten piątek, w którym miał być ogłoszony konkurs. Tego konkursu, jak się pewnie wcześniej dowiecie, nie będzie, dlatego że no mam opóźnienia w tych odcinkach. Wczoraj miałem wrzucić odcinek, nie wrzuciłem go, bo nie miałem jak. Nie miałem internetu, więc ten odcinek wczorajszy będzie dopiero dzisiaj i ten, który nagrywam teraz, czyli on najprawdopodobniej, chociaż nie jest to powiedziane, czy mi się uda, wrzucę go w sobotę, bo tutaj powiem o zasadach następnego konkursu. No i generalnie, no i to, to i tyle. Kolejna rzecz, Fraps. Nie mam internetu, dlatego nie za wiele mogę zrobić jak na razie. No zmieniłem sterowniki, bo gdzieś tam sobie znalazłem, ale też dość stare do karty graficznej. Eee, więc nie mam jak zaradzić tym opóźnieniom na razie. No mam nadzieję, że jak zrobimy ten internet, to szybko dojdę do to. No powymieniam sterowniki, prawda, zrobię to, co, co mi kazaliście, co mi poleciliście zrobić, żeby mi nie skakało. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Będzie dobrze. Na pewno to jest kwestia sterowników, ponieważ jak pamiętacie, przed ee, stawianiem nowego systemu wszystko mi działało dobrze na tym samym komputerze, tak na dobrą sprawę. A, nawet gorszym, bo zmieniłem tam płytę główną i takie rzeczy. Postanowiłem, słuchając rad Venomusa sześćdziesiąt dziewięć, pozdrawiam, ale i nie tylko jego, bo tam parę osób mi o tym mówiło, że będę sobie po prostu raz na jakiś czas, jak na przykład te szybko wyłączał i włączał Frapsa, no, żeby uniknąć takich ogromnych różnic między, prawda, yy, dźwiękiem a tym, co się dzieje w grze. Dobra, to tyle z takich technicznych rzeczy. Yy, kolejna rzecz, P C Play T V.
Mam tutaj paczuszkę już do ciebie spakowaną. Mam nadzieję, że uda mi się wysłać dzisiaj, dzisiaj jest piątek, tak jak się umawialiśmy. Jeśli mi się to nie uda zrobić, no to najpóźniej wyślę ją jutro, czyli w przyszłym tygodniu powinna spokojnie do ciebie dojść. Jako że jest okazja, to jeszcze raz bardzo serdecznie ci gratuluję i mam nadzieję, że się będziesz świetnie bawił przy tym Wiedźminku. No. Dobra, tyle. Zasady następnego konkursu. W ogóle to nie będę tutaj stał, biegał w kółko, tylko pójdę sobie. Co ja w ogóle mam w ekwipunku? Aha, i patrzcie. Tutaj miałem doświadczenie ostatnim razem, jak kończyliśmy. Teraz mam tutaj, dlatego, dlatego, że próbowałem z tym frapsem coś zrobić, a żeby sprawdzić, prawda, czy się dobrze nagrywa, no to musiałem trochę pograć. Poszłem sobie na Mefista, a nic mi tam nie wypadło ciekawego. Ale znowu bez problemu go stuknąłem. Dobra, w takim razie wracamy na rzekę Płomienie, do miasta potępionych i będziemy przechodzić do rzeki Płomieni. Widać, że nawet mamy po drodze. Mm, dokładnie. Znowu sobie przeklatkowałem, wyłączyłem i włączyłem frapsa. Eee, zasady konkursu następnego. Tym razem już nie będziecie mieć tak łatwo, jak mieliście do teraz. Wchodzisz tam. Aha, bo schodzi się na dół. No dobra, dawaj. O, ileż tu lawy, ale to no, dopiero tutaj będzie ciepło, Kejla. Tym razem nie będziecie mieć tak łatwo, jak mieliście poprzednio. Tym razem będziecie się musieli troszkę wychylić. Czemu ja nie mam szarży mojej kochanej włączonej? Zdać, zdać. Będziecie się musieli troszkę wysilić. No kurczę. Zdaj. Zdaj, zdaj. Napierśnik. To, aha, co ja tu naciskam? Pomyli mi się cały czas z jedynką. Naciskam shifta, żeby mi postać w miejscu stała. Od przyszłego odcinku, odcinka, licząc od teraz, będę w, swoich, w swoim komentarzu zamieszczał jakieś cytaty, prawda, z innych zagrajmerów, od innych zagrajmerów, albo z jakichś filmów, z jakichś filmów. I waszym zadaniem będzie wyłapać te cytaty, to znaczy wyłapać je i napisać mi w komentarzach, skąd one pochodzą, z jakiego filmu albo, albo jakiego zagrajmera. Pierwsze pięć osób, które napisze mi w komentarzach, wyłapie i napisze w komentarzach, ee, będzie, prawda, będę robił im losik i wrzucał do mojej starej obudowy z Amisi kochanej, która tak świetnie sprawdziła się w poprzednim tym. Takie porównania gdzieś tam ukryte, prawda, podczas grania będę wrzucał, yy, będą się pojawiały w każdym jednym odcinku. Jedne bardziej znane, drugie mniej znane. Yy, no więc tym bardziej, czym, czym więcej ich wyłapiecie, prawda, i wpiszecie w komentarzach, tym więcej będziecie mieć losów, czyli szans generalnie na wygraną następnej nagrody, czyli co to jest? Deus Ex Human Revolution, czyli jak to tu przetłumaczyli po polsku chyba Bunt Ludzkości, czy coś takiego. No dobra, no to tyle z takich zasad konkursowych. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, bo to nie ma nic skomplikowanego. Jakbyście nie zrozumieli, no to napiszcie na P W, chętnie wam tam odpowiem. Jak tylko będę miał ten internet nieszczęsny. No i tyle. Gramy w takim razie. Co tam konkurs? Najważniejsza jest gra.
Kurczę, no mam nadzieję, że szybko zrobimy z tym internetem, no bo strasznie mi to psuje plany, no czasami przychodzę wieczorem, no i nie mam jak wrzucić, musicie mi wybaczyć, nie mam jak wrzucić odcinka, więc go po prostu nie wrzucam. I tyle. Patrzcie, dostałem w międzyczasie poziom podczas tego mojego gadania. Okej, szybciutko sobie zrestartowaliśmy Frapsa. Okej, ładujemy sobie do siły, zładujemy sobie do zręczności i do żywotności dwa. A umiejętność, no wiadomo, szarża, ile będę miał? siedemset piętnaście obrażeń. Może to starczy już na tego pana Diablosa, jak nie. A mam nadzieję, że jeszcze jakiś poziom do niego wbiję, chociaż będzie ciężko, bo on już jest całkiem, całkiem niedaleko. Dobra, Kale, Kale, wybacz, że nie zwracałem na ciebie w ogóle uwagę. Yy, idziemy dalej. Co ja wlazłem? Aha, w ogień. No tak, można się było spodziewać. Tędy sobie przyszliśmy, tam już byliśmy, więc pójdziemy sobie teraz do góry. Czyli muszę sobie zasłonić, pomimo tego, że jest pochmurno na polu, to i tak jest zbyt, zbyt jasno, żebym ja to coś na tym monitorze cokolwiek widział. Okej, idziemy tu, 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 tu. Tam byliśmy. O, robale! O, coś mi tam wypadło fajnego. Jeszcze, kurczę, no właśnie, padł. Trójkątna tarcza. Brylant. Mikstura leczenia. Jak my z tymi miksturkami stoimy? No nie za ciekawie stoimy. Napijemy się jednej many, bo nie potrzebujemy więcej. I żłopiemy miksturki. Klucz weźmy, bo ja nie wiem, jak ja tam z tymi kluczami stoję. Trójkątną tarczę też. Czy będzie lepsza od... Aha, bo ja... siedemnaście, czternaście, sprawdźmy. Obrażenia zadane nieumarłym nam znacznie wzrastają. Dobra, no cały czas klikam tego frapsa. Sprawdziłem to w ogóle? Aha, sprawdziłem. Szybsze odzyskiwanie równowagi, poprawiona obrona, plus jeden do życia, wszystkie odporności plus sześć. Czas działania to... A, bla, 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 bla. Bez, beznadzieja. Najważniejsze jest brylant. Tam nic nie ma. Idziemy tu. Łyk, łyczek, eliksirku. Czemu on mi tu nie zapełnia? Tędy pójdziemy, Kejla. Zaj! O, pięknie. Zdychaj. Ależ to jest klimatycznie. Klimatycznie i ciepło. Ciekawe, jak sobie A K dwa radzi. Dajcie mój mieczyk na razie, nie potrzebuję. Chociaż śmiało mógłbym walczyć. Dobra, walczymy na razie tym moim berłem wspaniałym. Jak przystało na rodowitego paladyna. Skrzyneczka. Zdychaj, zdychaj, zdychaj. Aż kurczę, zdychaj. Zdychaj, zdychaj. O, przeżył. Garnczkowy hełm z miejscem na... E, nie chcę, żebyś to brał, chcę, żebyś sprawdził garnczkowy hełm, bo on by nam się przydał, tak na dobrą sprawę. trzydzieści obrony i jedno miejsce na klejnot. Za mało, za mało, za mało. Potrzebuję przynajmniej dwa. Znaczy dwa. Góra dwa, bo chyba więcej nie można mieć. Ała, jak dobrze pamiętam, zdychaj. Kurczę, tego nie lubię, ich nie lubię. Ała.
Zdychaj. Ła. Zdychaj. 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 O, i garda jeszcze do tego magiczna. Ała! No kurczę, potrafię zrobić kuku. A kurczę, odporności tutaj ma dziad. Czemu? Aha! No tak, problem. Chodź, Kayla, wracamy szybciutko. Problem z maną się pojawia, jak zwykle, używając tego berła. Szybko zmienimy sobie tą broń i zrobimy rozpierdol po naszemu. Chodźcie tu! O, uciekli. Dobra, a nie, idą, idą. Raz. Jeszcze jakiś? Co to jest garda? To jest chyba bodajże, jak się nie mylę, yy, przedmiot potrzebny, przedmiot dla barbarzyńcy. Tak, niedużo się pomyliłem, ale jego sobie weźmiemy, bo za niego będzie więcej pieniędzy. Fajna rzecz. sześćdziesiąt jeden obrony. No, podnosi umiejętności barbarzyńcy, więc na pewno będzie drogi. Bierzemy go. Prymitywny claymore. Skrzyneczka, kaska. Topaz ze skazą. Mikstura many. Miksturę many sobie... A nie bierzemy, po co nam mana? Zaraz ją sobie podreperujemy. Pójdziemy sobie do góry jeszcze. Eee, można iść tu. Można iść tu. O skurczybyk, sparował mój cios. Daj. Daj. No, radzimy sobie całkiem, całkiem. O, tam porożę z kolei dla mm, barbarzyńcy. Coś tu jest. Kapliczka doświadczenia. O, jeszcze idą. Zdychaj, pan czeluści. Zdychać. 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 Kurczę, jeszcze. Jeszcze mu mało. Ale pieniędzy sporo i z nich wypada. Dobra, chodź Kayla, idziemy tutaj. Skończymy sobie ten odcinek. To tyle w tym odcineczku. Zagrajmy w Diablo dwa przy rzece Płomieni. Zapraszam na kolejną część. Przede wszystkim zapraszam do brania udziału w konkursie. Jakbyście mieli jeszcze raz, powtarzam, jakieś pytania, to piszcie śmiało na P W, wszystko wam tam wyjaśnię. Mam nadzieję, że to nie jest skomplikowane. To tyle. Na razie, cześć, trzymajcie się. Acadwach idzie szybko, ucieka od tej lady i poleje swoją zbroję zimną wodą, bo zaraz się ugotuje. Na razie, cześć.